Cześć, witam Was serdecznie, Bartek Korsak z tej strony, firma Centrum Szkoleń. Tym razem niestety mam dla Was złe wieści. drugiego października minął czas odnowienia uprawnień Urzędu Dozoru Technicznego. Byliście zobligowani, ci wszyscy, którzy mieli uprawnienia bezterminowe Urzędu Dozoru Technicznego, złożyć wniosek na E U D T, czyli na portalu E U D T, bądź fizycznie konkretnym wnioskiem o odnowienie uprawnień. To, to odnowienie było bezpłatne, ale niestety ten czas już minął. Ostrzegałem Was od ponad półtora roku na wszystkich social mediach. Niestety nie wszyscy zdążyli, może nie wszyscy oglądają, tym bardziej zachęcam Was do oglądania moich kanałów, gdzie na bieżąco informuję o takich zmianach bądź nowinkach. Nie wszyscy to zrobili. Odbieramy codziennie kilkadziesiąt różnych telefonów, dzwonią firmy, mailują. Niestety ten czas minął. Miałem nadzieję, że Urząd Dozoru przedłuży ten okres. Właśnie dzisiaj byłem w Urzędzie Dozoru Technicznego, rozmawiałem z dyrektorem. Nie, nie będzie żadnych wydłużeń. Czas minął. Wasze uprawnienia, które nie były zaktualizowane przed drugiego października, już są w fazie unieważniania. Będą ważne do końca roku, czyli tak naprawdę od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego tracicie uprawnienia. Oczywiście nie dotyczy to tych osób, które w terminie zaktualizowały swoje uprawnienia. Ja dla przykładu miałem, miałem ich około trzydziestu siedmiu, zajęło mi to trzy godziny. Też czekałem do ostatniego momentu. Mam nadzieję, że wszystkie będą poprawnie zaktualizowane. No i co teraz? Tak naprawdę z dniem, tak jak wspomniałem, pierwszego stycznia wszyscy ci, którzy nie zaktualizowali tych uprawnień, tracą je bezpowrotnie. I co dalej? No niestety, wedle obowiązujących przepisów musicie zrobić egzamin Urzędu Dozoru Technicznego. Wyobraźmy sobie osoby, które robiły te uprawnienia dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu. Prawda jest taka, że ta baza pytań teraz z tych poszczególnych urządzeń jest tak duża, jest tak rozbudowana i nowoczesna, że istnieje małe prawdopodobieństwo, że bez nauki zdacie tą teorię chociażby, tak? A jeżeli chodzi o praktykę, to też jest bardzo, bardzo dużo różnych elementów. Jeżeli interesuje Cię, jak wygląda taki egzamin Urzędu Dozoru Technicznego, zajrzyj do naszych filmów i sprawdź, jak wygląda taki egzamin Urzędu Dozoru. Ale wracając do tematu, z dniem pierwszego stycznia tracisz uprawnienia. Musisz zgłosić się najlepiej do nas. Dla wszystkich, których dotyczy ten problem, szykujemy akcję promocyjną i zniżki na takie szkolenie wraz z egzaminem. Obserwuj nasze social media, żeby dokładnie poznać promocję. Przygotujemy ją dla Ciebie w najbliższym czasie, także bądź czujny. Do firm i do osób, które tracą uprawnienia. Pamiętajcie, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego niezaktualizowane uprawnienia tracą ważność, a Wy nie możecie wykonywać zawodu przykładowo czy operatora wózka, czy operatora suwnicy, ale czy też na przykład konserwatora. A już zdać egzamin konserwatora, no to już jest naprawdę w dzisiejszych czasach duży poziom wiedzy i cała masa rzeczy dookoła.
Także obserwujcie nasz kanał. Przykro mi, że no, z tymi złymi wieściami trafiam dzisiaj do Was. Prawdopodobnie bardzo dużo z Was, którzy oglądają, już te uprawnienia straciliście i będą ważne tylko przez miesiąc czy, czy dwa.
Słuchajcie, ten odcinek już był prawie gotowy, ale wyszły nowe komplikacje. Właśnie dzwoniłem do Urzędu Dozoru Technicznego, wczoraj też byłem w tym urzędzie i stąd właśnie tutaj jestem, trochę inaczej to wygląda, jesteście w moim biurze. Opowiem Wam, co się zadziało. Także jeżeli nie zdążyliście złożyć tej, tego odnowienia uprawnień Urzędu Dozoru Technicznego, Wasze uprawnienia są ważne do końca roku, czyli tak naprawdę do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale w czym jest problem? Nie możecie teraz ich odnowić, nie możecie teraz przystąpić do egzaminu. Także uprawnienia muszą wygasnąć, a Wy dopiero będziecie mogli w tym pierwszym tygodniu stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego zgłosić się w ogóle na egzamin. Także teraz jest ta luka trzymiesięczna, a później dopiero możecie zacząć robić te uprawnienia. No i tu jest problem, bo jeżeli chcecie zachować ciągłość pracy, no to na pewno minimum na miesiąc będzie niezachowana ta ciągłość. Czyli od stycznia tracicie uprawnienia i trzeba szybko skoczyć, zrobić i czekacie wtedy na legitymację. Czyli tak naprawdę może być miesiąc, dwa miesiące, kiedy nie będziecie mieli ważnych uprawnień Urzędu Dozoru Technicznego. Ale teraz tutaj przychodzimy z pomocą. Dzwońcie do nas, zapisujcie się, a ja obiecuję, że wszystkie te osoby, które zgłoszą się przed końcem roku, w pierwszym tygodniu stycznia będziecie mieli egzamin. Także już teraz, jeżeli chcecie, czy jesteście z firmy, czy osobą prywatną, dzwońcie śmiało do nas, do wszystkich oddziałów. My Was zapiszemy, zgłosimy wnioski już teraz, no i udostępnimy Wam nasze ośrodki, place i w pierwszym tygodniu stycznia będziemy robić te egzaminy dla Was masowo, żebyście jak najszybciej mogli pracować z uprawnieniami. Także dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz, że obejrzeliście ten odcinek i do zobaczenia w następnym.